24 czerwca 2025 roku, szczyt NATO w Brukseli. Emmanuel Macron wstał od stołu z propozycją, która zszokowała połowę sali: Europa musi wrócić do dialogu z Rosją. Nie możemy izolować Moskwy w nieskończoność. Mówił o strategicznej autonomii, o realistycznej polityce, o tym, że wojna kiedyś się skończy i trzeba będzie rozmawiać. Zachodni sojusznicy kiwali głowami. Wydawało się, że Francja znów dyktuje warunki europejskiej polityki. Ale wtedy wstał Karol Nawrocki. Nie miał eleganckich frazesów. Miał teczkę. Teczkę pełną faktur, rachunków i dowodów. I jedno pytanie, które sparaliżowało Macrona. Panie prezydencie, ile Francja zarobiła na tym dialogu F? W ciągu 12 minut Nawrocki pokazał prawdziwe koszty francuskiego dialogu. Europa zobaczyła, że za każdą rozmową z Kremlem stoi faktura. A płaci ją nie Paryż, płaci Warszawa. Subskrybuj, jeśli chcesz zobaczyć rachunki, które uciszyły Paryż i wstrząsnęły NATO. Żeby zrozumieć, co wydarzyło się tego czerwcowego dnia w Brukseli, trzeba wrócić o kilka lat wstecz. Emmanuel Macron od początku swojej prezydentury miał wizję: Europa musi być strategicznie autonomiczna, niezależna od USA, zdolna do prowadzenia własnej polityki zagranicznej. I to oznaczało jedno: dialog z Rosją. 2017 rok. Macron zaprasza Putina do Wersalu. Pokazuje mu przepych francuskiej historii. Mówi o nowym rozdziale w relacjach. Media okrzykują to historycznym momentem. 2019 rok. Macron w wywiadzie dla The Economist mówi, NATO przeżywa śmierć mózgową. Europa musi brać sprawy w swoje ręce. I dodaje, musimy przemyśleć naszą relację z Rosją. Polska wtedy ostrzega. Premier mówi, to niebezpieczna naiwność. Ale Paryż nie słucha. Polska zawsze była rusofobiczna, odpowiadają francuscy dyplomaci. 2022 rok. Rosja atakuje Ukrainę. Pełna skala. Macron dzwoni do Putina. Raz, drugi, dziesiąty. Próbuje ratować dialog. Putin się śmieje i każe swoim generałom kontynuować ofensywę. A mimo to, mimo inwazji, mimo tysięcy zabitych, francuskie firmy wciąż działały w Rosji. Renault produkował samochody. Total pompował gaz. BNP Paribas obsługiwał transakcje. To tylko biznes, tłumaczyli w Paryżu. Polityka to jedno, gospodarka to drugie. Ale Polska widziała inaczej. Każde euro płynące do Rosji to pocisk, który mógł trafić w ukraińskie miasto. Każdy kontrakt to paliwo dla rosyjskiej machiny wojennej. I przez 3 lata od 2022 do 2025 Polska mówiła to głośno. Na każdym szczycie, w każdym kuluarze, czasem dyplomatycznie, czasem wprost. A Francja? Francja mówiła o pragmatyzmie, o tym, że emocje nie mogą dyktować polityki. Aż przyszedł 24 czerwca 2025 roku. Tematem dyskusji była długoterminowa strategia wobec Rosji. Większość mówiła o powstrzymywaniu, o wzmacnianiu wschodniej flanki, o wsparciu dla Ukrainy. Ale Macron miał inny plan. Wstał od stołu i zaczął mówić. Jego ton był miękki, przekonujący, pełen retorycznej elegancji, która zawsze była jego znakiem rozpoznawczym. Szanowni Państwo, zaczął, musimy być realistami. Ta wojna kiedyś się skończy i wtedy będziemy musieli usiąść do stołu z Moskwą. Pytanie brzmi, czy zrobimy to z pozycji siły, czy z pozycji desperacji. Sala słuchała w milczeniu. Europa nie może być zakładnikiem amerykańskiej polityki, kontynuował Macron. Nie możemy czekać, aż Waszyngton zdecyduje za nas. Musimy mieć własną wizję. A ta wizja musi obejmować dialog z Rosją. Niektórzy delegaci zaczęli kiwać głowami. Scholz notował coś w zeszycie. Włoski premier szepnął coś do swojego doradcy. Macron czuł, że ma momentum. Izolacja Moskwy nie jest strategią. To jest tylko emocja. A emocje nie wygrywają wojen ani nie budują pokoju. Dialog to jest droga. I Francja jest gotowa przewodzić tej drodze. Słowa Macrona brzmiały dobrze, brzmiały dojrzale, brzmiały jak polityka wielkiego kraju, który zna swoją wartość. A potem odezwał się Karol Nawrocki. Tego dnia w Brukseli miał odbyć się szczyt NATO poświęcony przyszłości sojuszu. Scholz, Starmer z Wielkiej Brytanii, szefowa NATO i oczywiście Macron. Nawrocki nie wstał od razu. Przez chwilę siedział i patrzył na Macrona. Jego twarz nie wyrażała gniewu. Nie było w niej pogardy. Była tylko ciekawość. Jakby Nawrocki czekał, czy Macron powie jeszcze coś, co mogłoby zmienić kontekst. Ale Macron skończył i usiadł z satysfakcją człowieka, który wie, że właśnie wygrał debatę. Wtedy Nawrocki wstał. Podszedł do mównicy wolno, spokojnie. Miał przy sobie skórzaną teczkę taką, jaką noszą prawnicy, gdy idą do sądu. Położył ją na mównicy, otworzył i wyciągnął pierwszy dokument. Panie prezydencie Macron, zaczął cicho, ale każdy w sali usłyszał każde słowo, mówi pan o dialogu, o realizmie, o tym, że emocje nie mogą dyktować polityki. Zrobił pauzę. Spojrzał prosto w oczy francuskiego prezydenta. Ale pozwólcie, że zadam panu jedno pytanie, ile Francja zarobiła na tym dialogu? Macron zmarszczył brwi. To nie było pytanie, na które był przygotowany. Nawrocki nie czekał na odpowiedź. Wyciągnął drugi dokument.
Mam tutaj dane, oficjalne dane, otwarte źródła, kontrakty francuskich firm z Rosją w latach 2014-2024, od aneksji Krymu do pełnoskalowej inwazji, a nawet po inwazji. Sala zamarła. Dziennikarze wyciągnęli notatniki. Kamery skierowały się na polską delegację. Nawrocki zaczął czytać. 2001, 2014. Francja sprzedaje Rosji dwa okręty typu Mistral. Wartość kontraktu 1,2 miliarda euro. Okręty desantowe. Dla rosyjskiej floty. Dla projekcji siły w regionie Morza Czarnego. 2014 rok. Aneksja Krymu. Świat nakłada sankcje. Francja? Francja zawiesza dostawę Mistrali, ale wypłaca Rosji odszkodowanie. 949 milionów euro. Kto płaci za rosyjską agresję? Francja. Zyskiem dla Moskwy. Murmur przeszedł przez salę. Macron zacisnął szczeki. Nawrocki kontynuował. 2010-2022. Total Energies, największa francuska firma energetyczna, inwestuje w Rosji 15 miliardów euro. Projekty gazowe, projekty naftowe, współpraca z Gazpromem. Rok po roku, nawet po Krymie, nawet po Donbasie. Renault, największy zagraniczny producent samochodów w Rosji, 3 miliardy euro zysku z rosyjskiego rynku. Fabryki w Moskwie, dziesiątki tysięcy pracowników produkujących dla rosyjskiego rynku. Nawet w 2022 roku, 4 miesiące po inwazji, Renault wciąż działał w Rosji. Nawrocki podniósł wzrok z nad dokumentów. BNP Paribas, największy francuski bank, miliardy euro w kredytach dla rosyjskich firm, finansowanie rosyjskiej gospodarki, finansowanie firm, które płacą podatki do rosyjskiego budżetu, a z tego budżetu rakiety, czołgi, pociski. Delegacja francuska zaczęła szczeptać między sobą. Jeden z doradców Macrona próbował coś notować, ale jego ręka trzęsła się. Nawrocki nie skończył. Air France. Loty do Moskwy. Zyski z rosyjskiego rynku turystycznego. Nawet w 2021 roku, gdy Rosja gromadziła wojska na granicy z Ukrainą, Air France latał. Bo biznes to biznes. Panie prezydencie, powiedział Nawrocki, patrząc prosto na Macrona, policzmy razem. Ile to jest? Ile Francja zarobiła na dialogu z Rosją? I wtedy podał sumę. Ponad 50 miliardów euro w ciągu 10 lat. Od Krymu do inwazji. 50 miliardów euro, które poszły do rosyjskiej gospodarki, do rosyjskiego budżetu, do rosyjskiej machiny wojennej. Cisza była niemal fizyczna. Można było usłyszeć oddech ludzi w sali. Macron otworzył usta, jakby chciał coś powiedzieć, ale nie wydał żadnego dźwięku.
Nawrocki zamknął pierwszy zestaw dokumentów i otworzył drugi. A teraz pozwólcie, że powiem, ile kosztował ten dialog nas, Polskę. Ton jego głosu zmienił się. Nie był już prokuratorem odczytującym fakty. Był kimś, kto mówi o bólu, o stracie, o cenie, którą zapłacili inni. 2022 rok, 24 lutego. Rosja atakuje Ukrainę. Pierwszego dnia wojny do Polski przyjeżdża 100 tysięcy uchodźców. W ciągu tygodnia milion. W ciągu 3 miesięcy 4 miliony. Polska otworzyła granice, otworzyła domy, otworzyła serca. Polskie rodziny przyjmowały ukraińskie rodziny. Polskie szkoły przyjmowały ukraińskie dzieci. Polskie szpitale leczyły ukraińskich rannych. Ile to kosztowało? 50 miliardów złotych. To jest 12 miliardów euro z polskiego budżetu, od polskich podatników. Nawrocki zrobił pauzę i spojrzał na Macrona. Podczas gdy Francja zarabiała na Rosji, Polska płaciła za rosyjską agresję. To zdanie przetoczyło się przez salę jak fala. Delegacje krajów bałtyckich zaczęły bić brawo. Rumuni i Bułgarzy dołączyli. Nawet Brytyjczycy skinęli głowami z aprobatą. Ale Nawrocki nie skończył. I wiecie państwo, co było najtrudniejsze? Nie pieniądze. Pieniądze można odzyskać. Najtrudniejsze było patrzeć, jak Francja, sojusznik z NATO, dalej robi interesy z krajem, który bombarduje ukraińskie miasta. Najtrudniejsze było słuchać, jak Macron dzwoni do Putina i mówi o deeskalacji, podczas gdy my przyjmujemy matki z dziećmi uciekające przed rosyjskimi rakietami. Najtrudniejsze było tłumaczyć polskiemu społeczeństwu, dlaczego Francja, która mówi o europejskiej solidarności, nie zamknęła swoich fabryk w Rosji, nie wycofała swoich inwestycji, nie przestała finansować tego, co niszczy Ukrainę. Jego głos był spokojny, ale każde słowo miało wagę młota. Macron próbował przerwać. Panie prezydencie Nawrocki, to uproszczenie, ale Nawrocki uniósł rękę. Proszę pozwolić mi skończyć. I kontynuował. Mówi pan o dialogu. Dobrze, porozmawiajmy. Ale najpierw odpowiedzmy sobie na podstawowe pytanie, czy dialog, który finansuje agresję, to jest dialog. Czy może to jest współudział? Pytanie zawisło w powietrzu. Nikt nie odważył się odpowiedzieć. Nawrocki zamknął teczkę. Panie prezydencie Macron, Francja ma prawo do swojej polityki, ale niech pan nie mówi, że to jest realizm. Realizm to widzieć fakty takimi, jakie są. A fakty są takie, wasz dialog kosztował Europę bezpieczeństwo, kosztował Ukrainę tysiące istnień i kosztował Polskę miliardy, które musieliśmy wydać, bo wy nie chcieliście zrezygnować z zysków. I wypowiedział zdanie, które obiegło potem wszystkie media. Dialog, tak, ale nie za cenę krwi i nie na koszt tych, którzy płacą rachunek za waszą autonomię strategiczną. Sala eksplodowała. Jeszcze zanim szczyt się skończył, nagranie przemówienia Nawrockiego zaczęło krążyć w internecie.
Twitter eksplodował. Hashtag w dialog za cenę krwi osiągnął 2 miliony wpisów w 3 godziny. Cenny breaking. Prezydent Polski konfrontuje Macrona w sprawie powiązań biznesowych z Rosją. BBC World. Dokumenty Nawrockiego ujawniają, Francja zarobiła 15 miliardów na Rosji podczas kryzysu ukraińskiego. Le Monde napisał: przemówienie, które kłopocze Nawrocki odsłania francuskie sprzeczności. Libération poszło dalej, Macron upokorzony w Brukseli, Polska przedstawia rachunek. Der Spiegel: Polska rozlicza francuskie interesy z Rosją w czasie wojny, a w Polsce eksplodował internet. Wszystkie portale TV Polsat News, Onet, WP.pl transmitowały fragmenty na żywo. Komentarze pod artykułami były jednogłośne, wreszcie ktoś im powiedział prawdę. Macron myślał, że nikt nie policzy. 500 miliardów? Boże, ile krwi za te pieniądze. W Warszawie, Krakowie, Gdańsku ludzie zatrzymywali się na ulicach i oglądali nagranie na telefonach. W kawiarniach, w biurach, w metrze wszędzie to samo: Nawrocki Macron. Polscy influencerzy, którzy zazwyczaj unikali polityki, tym razem udostępniali film. Nie jestem z żadnej opcji politycznej, ale to trzeba zobaczyć. Reakcje międzynarodowe były błyskawiczne. Kraje bałtyckie. Prezydent Litwy Gitanas Nausėda napisał na X: Dziękujemy, prezydencie Nawrocki. Pokazałeś liczby, które Zachód wolał ignorować. To nie rusofobia, to rachunkowość. Premier Łotwy: dialog tak, ale nie kosztem tych, którzy chronią Europę. Premier Estonii: 50 miliardów. Trzeba było to głośno powiedzieć. I Polska to zrobiła. Europa Środkowa. Węgry. Nawrocki ma rację, każdy kontrakt z Moskwą to pocisk dla Ukrainy. Czechy. Francja zarabiała, my płaciliśmy. To musi się skończyć. Słowacja. Wreszcie ktoś powiedział głośno o hipokryzji Zachodu. Ukraina. Prezydent Ukrainy napisał krótko, ale wymownie: dziękujemy Polsce za słowa, za czyny, za pamięć. Andrii Jermak, szef kancelarii prezydenta Ukrainy. Gdy Polska przyjmowała nasze matki i dzieci, francuskie firmy płaciły podatki do budżetu, z którego Rosja kupowała rakiety. Nawrocki powiedział prawdę. Wielka Brytania. The Times. Nawrocki demaskuje moralne bankructwo Francji w kwestii Rosji. The Guardian. Ma rację. Francja czerpała zyski, podczas gdy Europa Wschodnia ponosiła koszty. A co najciekawsze, Francja. We Francji zapanowała panika. Pałac Elizejski wydał oświadczenie pełne wymijających frazesów. Francja zawsze wspierała Ukrainę. Kontrakty gospodarcze to inna sfera niż polityka zagraniczna. Ale francuskie media nie dały się zwieść.
Le Figaro opublikowało long read. Czy Nawrocki ma rację? Śledztwo w sprawie rosyjskich kontraktów. I potwierdzili, 50 miliardów to była zaniżona liczba. Prawdziwa suma mogła być wyższa. France 24 zaprosiło polskiego ambasadora. Dziennikarz zapytał, czy Polska oskarża Francję o współpracę z agresorem. Ambasador odpowiedział spokojnie, nie oskarżamy, pokazujemy fakty. A fakty mówią same za siebie. W Paryżu przeciwnicy Macrona, zwłaszcza Marine Le Pen, natychmiast wykorzystali sytuację. Macron zarabiał na wojnie, Polacy pokazali rachunki, Francuzi zasługują na prawdę. A w samym Pałacu Elizejskim tego wieczoru Macron wezwał swoich najbliższych doradców. Jak to się mogło stać? Pytał, rzucając gazetami na stół. Na okładkach Nawrocki z teczką, Macron zbladły. Jeden z doradców próbował tłumaczyć. To kontrakty sprzed wojny. Nie mogliśmy przewidzieć. Ale inny przerwał. Mieliśmy 3 lata, żeby się wycofać. Renault dopiero w sierpniu 2022 roku opuścił Rosję. To było pół roku po inwazji. Macron milczał, bo wiedział, że przegrał nie tylko debatę. Przegrał narrację. Ale zatrzymajmy się i zadajmy pytanie, które zmienia wszystko. Co by się stało, gdyby Francja posłuchała Polski w 2014 roku? Wyobraźmy sobie alternatywny scenariusz. 2014 rok. Aneksja Krymu. Polska mówi, trzeba odciąć Rosję ekonomicznie. Żadnych kontraktów, żadnych inwestycji. I tym razem Francja słucha. Mistrale anulowane, bez odszkodowania. Total wycofuje się z Rosji. Renault zamyka fabryki w Moskwie. BNP Paribas zeruje kredyty dla rosyjskich firm. Efekt? Rosyjska gospodarka traci 50 miliardów euro w ciągu dekady. To mniej pieniędzy na modernizację armii, mniej na rakiety, mniej na czołgi. Putin, widząc, że Zachód naprawdę jest zjednoczony, dwa razy się zastanawia przed pełnoskalową inwazją. Może 2022 rok nigdy by nie nastał. Może tysiące istnień zostałoby uratowanych. Ale to się nie stało. Bo Francja wybrała zyski, bo Niemcy wybrały gaz, bo Włochy wybrały handel. A Polska? Polska została sama z ostrzeżeniami, które Zachód nazwał rusofobią. I kiedy wojna wybuchła, Polska płaciła cenę za cudzą chciwość. Ale jest też inna strona tego pytania. Co by się stało, gdyby Nawrocki nie odpowiedział Macronowi 24 czerwca? Gdyby Polska milczała, jak milczała tyle razy wcześniej? Odpowiedź jest prosta, Macron by wygrał. Jego narracja o dialogu stałaby się oficjalną linią NATO, Europa zaczęłaby normalizację z Rosją, sankcje zostałyby złagodzone, kontrakty wróciłyby.
I za 5 lat, może za 10, historia by się powtórzyła. Rosja, wzmocniona ekonomicznie, zaatakowałaby znowu Mołdawię, Gruzję, może kraje bałtyckie. A Europa znów by mówiła, nikt nie mógł przewidzieć. Na szczęście tego dnia w Brukseli ktoś powiedział dość. Miesiąc później, w lipcu 2025 roku, Karol Nawrocki wziął udział w debacie na Uniwersytecie Warszawskim. Temat: przyszłość relacji europejsko-rosyjskich. Student zapytał: panie prezydencie, czy Polska jest przeciwko jakiemukolwiek dialogowi z Rosją? Nawrocki uśmiechnął się. Nie. Polska nie jest przeciwko dialogowi. Polska jest przeciwko dialogowi, który finansuje agresję. To jest różnica. Dialog jest potrzebny, ale dialog bez zasad to nie jest dyplomacja. To jest kapitulacja. Europa musi rozmawiać z Rosją, ale nie za cenę ukraińskiej krwi, nie za cenę polskiego bezpieczeństwa i nie za cenę moralności, którą zachodni politycy sprzedają za kontrakty. Sala zamarła. Francja ma prawo do swojej polityki, kontynuował Nawrocki. Ale niech nie nazywa jej realizmem. Realizm to widzenie faktów. A fakty są takie: każde euro, które poszło do Rosji po 2014 roku, to euro, które pomogło Putinowi budować armię, która dziś niszczy ukraińskie miasta. Dialog? Tak, ale na warunkach, które chronią, a nie zagrażają. Na warunkach, które budują pokój, a nie finansują wojnę. I dodał coś, co zapisali wszyscy obecni. Europa musi wybrać albo wartości, albo zyski. Nie da się mieć obu. A Polska wybrała dawno temu i nie żałujemy tego wyboru. Sala wybuchła aplauzem. A przemówienie z 24 czerwca stało się częścią historii europejskiej dyplomacji. Stało się symbolem momentu, w którym Europa Środkowa przestała się bać mówić prawdy do Zachodu. Symbolem momentu, w którym rachunki zostały przedstawione i nikt nie mógł ich zignorować. Bo czasami jedno przemówienie, jedna teczka, jedno pytanie może zmienić sposób, w jaki świat patrzy na prawdę. I tego dnia w Brukseli właśnie to się stało. Jeśli uważasz, że prawda jest ważniejsza niż zyski, subskrybuj nasz kanał. Pokazujemy momenty, które odsłaniają hipokryzję i bronią wartości.